Cześć, jestem Monia, schudłam trzydzieści kilo w trzy miesiące po porodzie. O tym, jak zrzuciłam pierwsze dwadzieścia pięć kilo, jest już filmik w przypiętej relacji na moim profilu. A dzisiaj o kolejnych pięciu kilogramach, przy których już musiałam się mm, bardziej postarać, ale, ale udało się. Kolejna, kolejna piątka za mną. I tutaj chciałabym również przyjść troszeczkę z takim motywacyjnym nastawieniem dla Was, babeczki, które jesteście w ciąży, bo jeśli tak samo jak mi wyświetlają Wam się przepiękne filmy dziewczyn, które są na redukcji, mają piękne e, talerze, ale wyglądają na kupę roboty, to muszę Wam powiedzieć, że da się, naprawdę da się bez tego, e, jedząc w biegu z maluchem, e, fajnie, intuicyjnie redukować tą masę ciała, zwłaszcza mm, korzystając z tego, że jesteście w tym gronie, w którym udaje się karmić piersią, a to dodatkowo generuje Wam deficyt, bo podobno karmiąc piersią spalamy dodatkowo plus minus jakieś pięćset kalorii, więc nawet jedząc normalnie, <laughs> karmiąc piersią, mamy pięćset kilokalorii na minusie. Więc to jest super, bo dzięki temu właśnie jesteśmy w stanie łatwiej sobie z tymi kilogramami poradzić. A musimy pamiętać o tym, że nie możemy jakoś bardzo restrykcyjnie tych kalorii przyciąć, ponieważ wtedy można ten pokarm stracić. Ja Wam zaraz wrzucę kilka przykładowych moich śniadań, które naprawdę są bardzo proste, nie wyglądają, <laughs> są zrobione w biegu, a mm, wszystko działa, waga leci w dół. Także możecie zobaczyć moje nieinstagramowe śniadania. I co mogę powiedzieć, bardzo bym chciała, żeby moje śniadania za jakiś czas wyglądały inspirująco, pięknie i e, talerz wołał zjedz mnie, zjedz mnie. No ale może na to przyjdzie czas, a tymczasem moje śniadania wyglądają o tak.